Witam was, jestem Borówaa w dzisiejszym odcinku na moim kanale. W ogóle ja zawsze mówię, Jezus, no dobra, jego siostra dołączyła do gry, oczywiście do my siemanka. A więc teraz, wiecie co? My mamy cały czas jakiś niepokój, cały czas jesteśmy jacyś w złym nastroju ze z tym siemankiem. Czemu oni się... Czy oni mogą się ogarnąć, bić? Chyba wystawia miecz. No nie bita się! Ma być pokój czy nie, co? Co, Baka Cringe? I ty ten... I ty, Susi Bakalox. Ma być pokój czy nie? Mówię wam po prostu... Tak, po prostu ma być pokój, czy ma być ciągła wojna, tak jak cały czas jest? Nie wiem, co się już w końcu dzieje na Borówkowicach, ale ja dzisiaj muszę zrobić sobie jedną rzecz. To, co właśnie będzie musiał Baka Cringe podpisać. Dobra. Właśnie mamy książkę z piórkiem. Napisz. Podpisz. Dobra. Sojusz. Siemanko. Czy nie? Podpisz. Czekaj. Jest. Dobra, i teraz lecimy z tym do siemanka. Lecimy z tym, oczywiście jeżeli będzie. To szybko zasuwamy do niego. Jest tutaj. Czekaj. Zobaczymy, czy się zgodzi. Ja pewnie teraz piszę. Zobaczymy, czy się zgodzi na to. Ja nie wiem, czy się Baka Cringe zgodzi, ale jeszcze musi się Susi Bakalox zgodzić na to. Jakbyście nie wiedzieli, to Baka Cringe to jest siemanko, a już Susi Bakalox to jest jego siostra. Czekaj. O kurde. Peace. Dobra.
Czekaj. Tu. Su. Si. Bakalo. Mosks. Czy nie? Podpisz. Lub. Dobra. Nie wiem, czy w ogóle ona będzie rozumiała, co ja jej teraz piszę. Czekaj, ona jest tutaj. Poczekam na nią, aż wyjdzie sobie. Czekaj. Rzucimy jej tu. Kurde, nie weźmie tego. No. Dom Zuzi. Nie wiem, czemu akurat ona tutaj tego napisała, kiedy wie, że będzie to widać na filmie. Czekaj. Dobra, niech sobie zobaczy to. Nie wiem, co się stanie. Co to robi w ogóle? A nie, bo wiem, to jest w ogóle latające drzewo. Tak, to jest w ogóle latające drzewo. Siemanko. <laughs> Ja nie wiem, czy ona w ogóle... Na pewno... Tak. Dobra. Lecimy. Czy ona jednak umie pisać na telefonach? Myślałem, że nie, ale dobra, jednak potrafi. A tam jest Baka Cringe, dobra, to ja idę jeszcze tam zobaczyć Baka Cringe, co on w ogóle na tym domku na drzewie robi. Baka Cringe, siema Baka Cringe, dobra. Lecimy tam z powrotem do Baka Cringe, siema Baka... Kurde, nie, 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 nie spadaj. Nie spadaj, ty mój lisku, ty mały, ty lisku. Pa. Przecież to teraz będzie niknąć. Czy ty jesteś mądry? Nie no, czekaj. On jest chyba niemądry. Nie. No. Czy on w ogóle nie wie, że to będzie niknąć? Ja. Tak nie może być.
Jak rozwalię chociaż jednego liścia. Zniszczyłem całego. No nie zniszczyłeś całego, ale jak chociaż górę zniszczysz lub nie wiem, chociaż jednego liścia, to coś przecież to całe to drzewo przecież zniknie. Naprawdę, to całe drzewo zniknie. Dobra, skoro się już podpisali ten sojusz, na pewno się jeszcze do czegoś przyda. To... Dobra. Pewnie się do czegoś przyda. No, ja sobie zostawię tą książeczkę jeszcze. W razie różnych innych sojuszów lub paktu. Czekaj. Może jeszcze pakt Unii Agresji. Czekaj. Pakt Unii Agresji. Tak. Czy nie podpisz? Dobra. Już do Susi Bakalosks nie będę iść, tylko do Baka Cringe, ale ja nie mogę oczywiście wejść do jego domku, bo to jest pokazany zakaz wchodzenia bez pozwolenia. To czekaj. Honach. No. Na chwilę. Podpiszesz coś, dobra. Żeby coś podpisał. Nie wiem, czemu ja napisałem szy, podpiszesz dwa szy. No ale dobra. Zobaczymy, co nam odpowie. To sobie tak mogę wskakiwać. Nic pewnie nie odpowie. A idzie jednak. Dobra. Czekaj. No, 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 no. Kurde, nie wierć się tak. Ja ci to muszę na początku wywalić, dobra. Nie wiem, jak on w ogóle zareaguje też na to, bo to jest Unii Agresji, czyli że nie będziemy mogli się teraz tak bić, bo przez cały czas, nie wiem, ktoś się bije, na przykład z Baka Cringe, z Susi Bakalosks, dlatego wiecie. Baka Cringe.
Cringe, siema. <laughs> Siema, nie wiem dlaczego siema. Ale to daleko wyrzucił. Tak, o dobra. Tak. To ja już po prostu usunę to. Bo to się zawsze do czegoś przyda. Po prostu tak specjalnie nie, bo w rzeczywistościach nie można niszczyć wtedy tych. Ale to są takie minecraftowe, zawsze ta książeczka się jeszcze do czegoś przyda, nie? Kurde, kto mi tutaj nasiona wywalił? Czekaj. Chuj, no dobra, właśnie. Nie mam motyki, by mu to naprawić. Ja, dobra, rzucę mu. Pff, tu, no. Niech mu leżą te nasiona. Dobra, widzowie, ja po prostu, wiecie, bo ja tam też robiłem, nie wiem, czemu oni tutaj takie platformy robią. Ja chciałabym właśnie tam jeszcze powiększyć Borówkowice, tylko że ja bym w sumie też poszedł trochę tego dirciola pozbierać, bo nie jest tak. W sumie no dobra, no widzowie, kończę odcinek, widzicie, już mamy pakt Unii Agresji i sojusz, do widzenia.